Siergiej Kurdakow, wychowanek domu dziecka, uczeń szkoły oficerskiej marynarki w Pietropawłowsku-Kamczackim, członek komsomołu. Miał wiele cech, które mogły go zaprowadzić daleko. Zdolności przywódcze, inteligencja, wybitna sprawność fizyczna, ślepa wiara w komunizm. To też rychło doceniono go i powierzono specjalną misję. Zjawiskiem budzącym niepokój i irytację władz komunistycznych stawały się coraz liczniejsze grupy wierzących gromadzących się po domach i tam w ukryciu modlących się do Boga. Nie chcąc używać do tego celu funkcjonariuszy KGB, polecono szpiegowanie tych grup, a przede wszystkim ich niszczenie specjalnie dobranym bojówkom komsomołu. Sergiejowi powierzono uformowanie takiej 20-osobowej bojówki spośród kolegów. Gdy to uczynił z zapałem, za każdy napad miał otrzymywać 25 rubli. Zaczęły się rajdy na chrześcijan. Zadanie polegało na tym, by niepostrzeżenie otoczyć dom, budynek czy mieszkanie, wpaść, zbić obecnych do nieprzytomności, wyłapać domniemanego przywódcę i zaaresztować, zdemolować lokal i skonfiskować wszystkie papiery, książki, a przedmioty kultu zniszczyć. Potem zniknąć. Bojówka Kurdakowa spisała się na medal. Pałowano kogo popadnie. Starszych czy młodszych traktowano jak worki treningowe. Było kompletnie obojętne, czy to katolicy, prawosławni, baptyści czy protestanci. Wrogiem komunizmu był każdy, kto wierzył w Boga. Moskwa dopominała się coraz ostrzejszej rozprawy z chrześcijanami. Rajdy miały się nasilić, a traktowanie wierzących być bez miłosierdzia. Któregoś dnia nastąpił rutynowy napad na grupę modlących się. W jednej chwili pokój wypełniły głosy bicia i jęków. Zauważyłem starą kobietę, relacjonuje Siergiej, stojącą przy samej ścianie. Jej drżące usta wymawiały słowa modlitwy. Na ten widok wpadłem w straszny gniew. Z wyciągniętą pałką rzuciłem się w jej kierunku. Gdy mnie zobaczyła, zaczęła się jeszcze głośniej modlić. Miałem już wyciągniętą rękę, by zadać jej cios, gdy nagle usłyszałem wzruszające słowa. Boże, przebacz temu młodemu człowiekowi. Ukaż mu prawdziwą drogę. Otwórz jego oczy na zło, jakie czyni. Boże mój, przebacz mu.
Słowa te przeraziły mnie. Dlaczego ona prosiła o pomoc dla mnie, a nie dla siebie? To przecież ona potrzebuje łaski. Byłem wściekły, że ta kobieta ma odwagę modlić się za mnie, Siergieja Kurdakowa, szefa komsomołu. Pełen gniewu jeszcze mocniej ująłem pałkę, aby roztrzaskać jej głowę. Miałem zamiar uderzyć ją tak mocno, żeby natychmiast padła martwa. Podniosłem więc pałkę, lecz oto nagle stało się coś niesłychanego. Trudno mi ująć to w słowach. Ktoś chwycił mnie za rękę i wykręcił ją do tyłu. Byłem tym zaskoczony. Tak mocno złapał mnie za rękę, że odczułem ogromny ból. Sądząc, że był to chrześcijanin, odwróciłem się, aby go uderzyć. Jednak obok mnie nie dostrzegłem nikogo, więc nikt nie mógł mnie złapać za rękę. A jednak musiało się tak stać, bo jeszcze teraz odczuwałem ogromny ból. Byłem tym bardzo poruszony. Opanował mnie strach. To wszystko przestraszyło mnie. Siergiej wypuścił z rąk pałkę i uciekł z płaczem. Na wskroś poruszony i zagubiony biegł przed siebie. Chwilami przystawał, próbując zanalizować i pojąć niezwykłe zdarzenie. Kiedy po upływie dłuższego czasu wrócił trochę do siebie, postanowił, że już więcej w napadach nie będzie uczestniczył. Któregoś dnia oficer KGB opiekujący się bojówką Kurdakowa polecił jemu i jego koledze spalenie zdeponowanych w piwnicy urzędu zarekwirowanych podczas rajdów papierów. Siergiej chwycił pierwszy z brzegu świstek papieru i zaczął czytać. Był to fragment 11 rozdziału Ewangelii według świętego Łukasza. Czytając, doznałem jakiegoś dziwnego wzruszenia. Było to coś w rodzaju modlitwy. Kolega już wracał. Siergiej szybko schował papier do kieszeni. Wieczorem wyciągnął go, bo przeczytany fragment nie dawał mu spokoju. Byłem zafascynowany słowami dobroci i przebaczenia. Było to sprzeczne z tym, czego mnie uczono. Powoli zacząłem pojmować słowa, które tak głęboko zapadły w moją duszę. Odnosiłem wrażenie, że to ktoś stoi obok mnie i sam uczy mnie tych słów.
Na początku Siergiej charakteryzował się szczególną niewrażliwością na ból i cierpienie osób, pałał nienawiścią i chęcią mordu do swoich ofiar, lecz później sam on doświadczył przemiany życiowej poprzez szczególne postawy swych ofiar, którzy pomimo prześladowań byli ciągle wytrwali i niezłomni w swojej wierze. Szczególnie dotknęła go postawa pewnej młodej nastoletniej dziewczyny, Nataszy Zdanowej, która została dwukrotnie bardzo dotkliwie i bezlitośnie przez niego pobita. Do Siergieja wreszcie dotarło, że jedyną ich winą jest to, że spotykają się na modlitwach w grupie osób. Ich niezłomna wiara spowodowała, że zaczął zadawać sobie pytanie, czy jest to prawdą, w co oni wierzą. Zaczął poszukiwania Boga i sensu życia. Te poszukiwania zaprowadziły go na rosyjski okręt wojenny. Podczas ciemnej, sztormowej nocy na kanadyjskich wodach wyskoczył z pokładu okrętu do kipiącego morza. Zdecydowany odnaleźć wiarę Nataszy lub umrzeć. Następnego dnia znaleziono go na skalnej plaży, wyczerpanego i poranionego wskutek swojej ryzykownej ucieczki. Pod pachami miał gumowe koło, które zawierało dowody jego strasznej tajemnicy, która to zaprowadziła go do rzucenia się w dzikie fale oceanu. Zdjęcia i dokumenty z tego gumowego koła zawarte zostały w autobiograficznej książce zatytułowanej Przebacz mi, Nataszo, napisanej w 1972 roku. Siergiej Kurdakow był już w tym czasie głęboko wierzącym chrześcijaninem, ponieważ doświadczył spotkania z Bogiem, zrozumienia Bożej miłości, przebaczenia i wybawienia mocą krzyża Chrystusa, całkowitej przemiany myślenia. Siergiej liczył się z tym, że KGB będzie chciało go zgładzić, ale niezmordowanie dawał świadectwo w kościołach Kanady o tym, co Jezus uczynił w jego życiu. W 1973 roku, w wieku 22 lat, zginął w niewyjaśnionych okolicznościach na wycieczce narciarskiej w górach. Jego śmierć nie była przypadkowa, ponieważ wielokrotnie wyznawał, że jest śledzony. Przypuszcza się, że został zamordowany przez pracowników sowieckich służb specjalnych, którzy wcześniej mu grozili, nakazując, by siedział cicho.
Ostatnie słowa jego książki były takie: Nataszo, głównie z twojego powodu moje życie się odmieniło i jestem teraz twoim bratem w Jezusie Chrystusie. Nowe życie leży przede mną. Bóg przebaczył mi. Mam nadzieję, że też i ty potrafisz mi wybaczyć. Dziękuję ci, Nataszo. Gdziekolwiek ty teraz jesteś, nigdy, nigdy nie zapomnę o tobie.